Voucher na rodzinny wyjazd wypoczynkowy o wartości pięciu tysięcy złotych, ekspres do kawy, iRobot Roomba, hulajnoga elektryczna, dwa rowery trekkingowe, dwa smartwatche oraz dwie kamery sportowe. To nagrody, jakie można było wygrać w tegorocznej edycji Loterii Podatkowej w Piekoszowie. dwudziestego czwartego maja w obecności przedstawicieli mediów i podczas transmisji online odbyło się losowanie szczęśliwców i już wiadomo, do kogo powędrują nagrody w ramach loterii Piekoszów tu się opłaca. Ich uroczyste wręczenie odbędzie się osiemnastego czerwca podczas Megamocy Piekoszowa.
Sądzę, że idea uruchomienia loterii podatkowej Piekoszów to się opłaca była słuszna. Pokazały to ubiegłoroczne wpływy do budżetu, że jednak mieszkańcy, którzy zamieszkują tutaj naszą gminę, gminę Piekoszów, rzeczywiście zakreślili w zeznaniu rocznym, w rozliczeniu rocznym za dwa tysiące dwudziesty rok miejsce zamieszkania Piekoszów, bo było to widać po wpływach do budżetu gminy, że około dwóch milionów więcej środków wpłynęło w ubiegłym, za ubiegły rok. Środki, które wpływają od państwa do budżetu gminy, staram się dysponować nimi bardzo rozsądnie, gospodarnie i oszczędnie i oprócz tego, że rozwijamy każdego roku oświatę czy też przedszkola, ale w dużej mierze też inwestujemy w infrastrukturę, czy to drogową, oświetleniową, kanalizacyjną. I to, to widać na terenie naszej gminy, że tych nowych dróg powstaje, wyremontowanych i, i nasza gmina się rozwija i cały czas piękniej. I to jest dzięki właśnie państwa środkom, środkom, które wpływają z P I T u.
W tegorocznej edycji Loterii Podatkowej wzięło udział trzysta dwadzieścia sześć osób.
Mieszkańcy gminy Piekoszów, którzy rozliczają się z Urzędem Skarbowym, jak corocznie, e, mogli wpisać gminę Piekoszów jako tę, w której zamieszkują i wziąć udział w loterii. Było zainteresowanie, ludzie chętnie biorą udział w tej loterii. Myślę, że nie tylko ze względu na nagrody, jakie na nich czekają, ale też są świadomi, że im więcej pieniędzy trafi do budżetu gminy Piekoszów, tym więcej tych pieniędzy jest również na wszelkiego rodzaju inwestycje.
Zdaniem radnej Małgorzaty Pietrzykowskiej mieszkańcy gminy Piekoszów mogą mieć poczucie dokładania swojej małej cegiełki do rozwoju gminy, między innymi za pośrednictwem podatków.
Dzisiaj mamy podsumowanie drugiej edycji Loterii Podatkowej Piekoszów to się opłaca. Wszystkie pieniążki, które możemy przez to uzyskać, oczywiście rozwijają naszą gminę prężnie, co widać, powstają drogi, powstają piękne obiekty, remontują się piękne obiekty, więc myślę, że każdy, kto tutaj się zechce rozliczyć, to będzie miał swój maleńki wkład w rozwój tej gminy.
Warto przypomnieć, że zgodnie z regulaminem loterii każda z wylosowanych osób w ramach weryfikacji będzie musiała w najbliższym czasie okazać się swoim rocznym rozliczeniem P I T, w którym zaznaczyła gminę Piekoszów jako miejsce zamieszkania. Rozdanie nagród odbędzie się osiemnastego czerwca podczas Megamocy Piekoszowa.